Tutaj wasza nauczycielka historii sztuki z kursu Historia Sztuki Gryzie i dlaczego umieściłam się właśnie na takim tle japońskim. Jest to kimono i to kimono zimowe w piękne żurawie. A to i dlatego, że po połowie dziewiętnastego wieku między innymi impresjoniści, ale również inni modernistyczni twórcy zafascynowali się drzeworytem japońskim i też ogólnie sztuką japońską, która docierała do Europy już z otwartej Japonii, która właśnie otworzyła się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. I nie tylko Monet, ale i Van Gogh, a u nas Leon Wyczółkowski, Olga Boznańska korzystali pełnymi garściami z tej sztuki, a przede wszystkim ze sztuki ukiyo-e, czyli tak zwanych drzeworytów przemijającego świata. Co na nich było, że ten świat tak przemijał? Na przykład ulewa, na przykład płynąca rzeka, również nieuchwytne chwile, chwile przemijające, światło księżyca odbijające się w sadzawce. Monet, ale i inni twórcy korzystali właśnie z tych osiągnięć.